Elektroniczne przerzutki, czy tego chcemy, czy nie, stają się coraz bardziej popularne. Niestety mam wrażenie, że kolarski światek zaczyna się trochę za bardzo polaryzować i dzielić na tych, którzy są wyznawcami tej technologii i na tych, którzy ją hejtują. Dlatego dzisiaj w obiektywny sposób postaram się rozprawić z tym tematem, co może być przydatne dla kogoś, kto zastanawia się, czy warto w to inwestować. Zanim przejdziemy sobie do zalet i wad tych różnych systemów, będę mówił i o elektronice, i o napędach mechanicznych. Muszę Wam powiedzieć, że na przestrzeni ostatniego roku, półtora jeździłem na 7 różnych grupach napędu elektronicznych i była to Ultegra Di2, był to GRX Di2, było to Shimano Alfine Di2, czyli ta wewnętrzna przekładnia w piaście, był to SRAM Apex AXS, SRAM Force AXS, był to pinion elektroniczny, czyli taka skrzynia biegów wbudowana w środku ramy, tam gdzie jest support, i był to Rohloff elektroniczny, także 7 różnych napędów. Pierwsza zaleta elektroniki to sytuacja, gdy mamy dwa blaty z przodu. Jeździłem na właśnie rowerze wyposażonym w Ultegra Di2, czyli to była szosa. No i uważam, że to, że przód Wam sam może się dopasowywać do tyłu, nie trzeba robić tej mikroregulacji i generalnie nie trzeba też wykonywać tego dużego ruchu lewą ręką, żeby wrzucić na większą tarczę, to jest fajna sprawa. Po pierwsze dlatego, że jest to po prostu wygodniejsze. Po drugie dlatego, że no są osoby, które niekoniecznie pamiętają o tym, że przekos łańcucha nie jest jakąś dobrą rzeczą i zapominają, mają na przykład mały blat z przodu, najmniejszą zębatkę z tyłu, to się zużywa, to mniej efektywnie pracuje i tak dalej. Więc to jest na pewno fajne, bo możemy sobie ustawić tą elektronikę tak, żeby po prostu przód dopasowywał się do tego, gdzie łańcuch znajduje się z tyłu na kasecie i to jest mega zaleta. Zaletą jest też to, że gdy jedziemy na przykład w dłuższą trasę, jest to jakiś ultramaraton na przykład, idziemy dzień, dwa albo i więcej, no to wrzucanie na przednią, w przypadku klamkomanetki, wrzucanie na przednią tą dużą zębatkę, no wymaga pewnej siły. Oczywiście, jeżeli jest to dobrze wyregulowane w mechanice, to nie jest jakiś większy problem, natomiast jakby rozumiem, że może to być jakieś tam udogodnienie, więc to jest na pewno pierwsza duża zaleta. Drugi plus jest taki, że jeżeli mamy rower czasowy albo triatlonowy, to możemy sobie podpiąć dodatkowe przyciski. To niekoniecznie one muszą być na klamkomanetkach. Możemy na przykład, jeżeli mamy lemondkę, możemy gdzieś sobie takie dodatkowe przyciski dokupić, połączyć to i zmieniać biegi w różnych chwytach, niezależnie od tego, gdzie akurat mamy ręce, więc jest to na pewno też wygodne i przydatne w tego typu rowerach. Tutaj już nie będę wnikał, które napędy elektroniczne mają te przyciski dodatkowe na klamkomanetkach, czy nie mają, natomiast Kolejną zaletą jest to, że mając takie przyciski, oprócz tych przycisków do zmiany biegów, możemy mieć też dodatkowe guziki, które na przykład będą zmieniały widok na nawigacji, na Garminie. Na przykład też najnowsza wersja lampki Magic Shine Evo 1700 również może zostać sparowana z napędami Shimano, z tego co mi wiadomo, i też można sobie zmieniać tryb świecenia albo włączać sobie długie przyciskami na kierownicy, wtedy nie trzeba używać tego dodatkowego pilota, więc to też jest fajna sprawa. No i oczywiście koronny argument przemawiający za elektroniką, czyli to, że mamy mniej przewodów. Czy mamy ich tak dużo mniej? No, jeżeli mamy tylko jedną przerzutkę z tyłu, no to jest tylko jeden przewód. Jeżeli mamy dwa blaty, no to dwa, natomiast i tak zostają nam przewody hamulcowe, hydrauliczne zazwyczaj już w dzisiejszych czasach, więc no jest to jakiś plus, natomiast to nie jest tak, że już możecie sobie przekładać mostki i kierownicę i w ogóle bez żadnego problemu, wszystko jest bezprzewodowe, bo nadal nie jest. Kolejna zaleta napędów elektronicznych to to, że do zmiany biegów nie wymagana jest praktycznie żadna siła. Po prostu naciskamy przycisk, przerzutka sama zmienia ten bieg. W przypadku rowerów, które mają tylko tylną przerzutkę, moim zdaniem nie ma to większego znaczenia, bo to zazwyczaj, jeżeli mamy dobrze wyregulowaną mechanikę, to nie wymaga praktycznie żadnej siły. W przypadku rowerów, które mają dwa blaty, czy to będzie szosa, czy gravel, no to tak jak już wspomniałem, trochę tej siły, zwłaszcza jeżeli to jest właśnie klamkomanetka, trzeba już użyć. W przypadku rowerów MTB, no jak dla mnie praktycznie nie ma tam żadnej siły, bo te cięgna pracują trochę w inny sposób. Ale na przykład w rowerach z napędem Rohloffa, czyli z wewnętrzną piastą, no to się stosuje głównie w rowerach miejskich, turystycznych, elektrycznych, no to tam trzeba naprawdę sporo siły, żeby ten bieg zmienić, jeżeli mamy mechanikę. Ja miałem kiedyś taki rower, to było MTB, tam była manetka taka obrotowa i zmiana biegu wymagała naprawdę sporo siły, dlatego jak w zeszłym roku przejechałem się rowerem, który miał elektronicznego Rohloffa, to naprawdę to doceniłem i działało to znacznie lepiej i to była naprawdę spora poprawa. O automatycznym dopasowaniu się przedniej przerzutki do tyłu już Wam mówiłem, natomiast w rowerach szosowych, gravelowych jest też coś takiego jak mikroregulacja. Czasami, żeby nam nie obcierał wózek przerzutki, trzeba też wykonać taki mały ruch, żeby jakby ta przerzutka też zmieniła lekko swoje położenie. To wynika z małych tolerancji właśnie na to położenie łańcucha. Oczywiście w rowerach z elektroniką dzieje się to również samoczynnie. Kolejny plus elektroniki to to, że praktycznie nie trzeba jej w ogóle regulować, ona teoretycznie wszystko sama kontroluje, nie ma też tam linek, które by się mogły wyciągnąć, natomiast na przykład w tym rowerze, który stoi za mną, tej regulacji ja dokonuję raz na naprawdę długi czas. Tu chyba były dosłownie dwa razy regulowane przerzutki, raz po tam pierwszych 100 kilometrach, a drugi raz, gdy zmieniałem chyba właśnie łańcuch i kasetę i to też było już dobre chyba półtora roku temu, więc tak naprawdę to też nie jest tak, że to trzeba co chwilę regulować, to jest troszeczkę taki mit. Kolejny plus elektroniki jest taki, że jeżeli latacie na przykład albo jeździcie gdzieś daleko ze swoim rowerem i musicie go wpakować do walizki takiej transportowej albo do kartonu, to jeżeli mamy elektroniczne przerzutki, no to po prostu taką przerzutkę możemy odkręcić od ramy, żeby się nie uszkodziła, żeby nic się tam nie stało, po czym ponownie ją założyć i nie wymaga to żadnej regulacji. Jeżeli mamy przerzutki mechaniczne, no to możliwe, że coś się tam rozreguluje w takiej sytuacji. Wiele przerzutek elektronicznych ma już hak UDH, który jest i wadą, i zaletą. Zależy, jak na to patrzeć. Jest zaletą dlatego, że teoretycznie cały ten zestaw jest mocniejszy. Wadą jest dlatego, że jeżeli skrzywimy haka, no to skrzywi się nam na przykład wózek przerzutki i to też jest potem problem. W elektronicznych przerzutkach jest też opcja podłączenia ich do nawigacji czy licznika rowerowego, który będzie pokazywał chociażby, na jakim jesteśmy przełożeniu albo jak dużo jeździmy na danej zębatce, co nam powie, która teoretycznie będzie najbardziej zużyta. Opcji jest tam mnóstwo. No i ostatnia zaleta, jak dla mnie, to jest to, że można sobie przyciski zaprogramować, można sobie zaprogramować, który ma zmieniać przełożenie, można sobie zaprogramować, w jaki sposób ma to działać, czy chcemy sterować tak, że jeden wrzuca, drugi zrzuca i to działa jakby już na przód i na tył, czy sterujemy osobno tyłem, osobno przodem. No opcji jest naprawdę tam sporo. Wady niestety też są. Pierwsza jest taka, że w przypadku elektroniki będzie to dużo wyższa cena zakupu i ewentualnej naprawy. Na przykład wózek przerzutki do jakiegoś wypasionego napędu SRAMa potrafi kosztować 600 zł, a to jest coś, co może się skrzywić zamiast haka, więc tutaj koszty są naprawdę gigantyczne, bo przypominam, że hak do przerzutki zazwyczaj kosztuje w okolicach kilkudziesięciu, stu kilkudziesięciu złotych, natomiast wymiana takiej części w przerzutce, no to już jest naprawdę dużo wyższy koszt. Kolejna wada jest taka, że trzeba to ładować. Oczywiście dzieje się to rzadko, bo te napędy przeważnie, no oczywiście każdy ma tam trochę inną charakterystykę, ale powinny przejechać około 1000 kilometrów między ładowaniami, czasami nawet więcej, ale tym łatwiej o tym zapomnieć, dlatego że jeżeli ładujemy to rzadko, no to po prostu jeździmy, jeździmy, aż w końcu się możemy zdziwić, że to nie chce przerzucać. W przypadku napędów marki SRAM trzeba też pamiętać o wymianie baterii takich zegarkowych w samych klamkomanetkach. W przypadku Shimano to już zależy od rocznika, no, te wcześniejsze, starsze wersje były połączone kablami na przykład z baterią, albo były połączone kablami między sobą, tam były różne rozwiązania. Shimano coraz bardziej się staje bezprzewodowe, Ale no tak czy siak to nie jest tak, że mamy tylko i wyłącznie jedną baterię w przerzutce na przykład z tyłu, no bo te klamkomanetki też muszą się jakoś z nią komunikować. Wadą jest też to, że czasami tego typu napędy działają wolniej. Oczywiście to też nie jest tak, że wszystkie, ale no doświadczyłem tego i na przykład miałem wrażenie, że SRAM Apex AXS naprawdę mega wolno <laughs> zmieniał te biegi w porównaniu do napędu mechanicznego. Oglądałem też jakieś materiały Szajbajka, który jest tutaj moim zdaniem największym ekspertem i on też miał tam już jakąś chyba prawie topową grupę tego SRAMa i też mówił, że to wolno zmienia biegi, więc no to może być też jakaś wada, ale uczciwie muszę też przyznać, że na przykład w Ultegrze Di2, na której jeździłem, to te biegi działały tak samo szybko jak w przypadku mechaniki, więc no różnie to może być, to wszystko zależy od tego, jaki to jest napęd, ale ciekawostka jest też taka, że na przykład w przypadku tej skrzyni biegów Piniona, o której wspomniałem, i Rohloffa, czyli przekładni wielobiegowej w piaście, no te napędy <laughs> działały również bardzo wolno. Oczywiście to były rowery elektryczne, więc to aż tam takiego znaczenia nie miało, ale takie zrzucenie na przykład o kilka biegów naraz to trochę trwało tam. Faktem jest, że mając elektroniczne przerzutki, takie przekładnie właśnie wielobiegowe, one mogą być zaprogramowane w ten sposób, one nie wymagają pedałowania do zmiany biegów. Więc możemy sobie też tak to ustawić, że na przykład rower sam redukuje te biegi, gdy się zatrzymujemy, żeby zawsze ruszać z niskiego biegu, żeby nam było łatwiej, więc to też jest fajna sprawa. Kolejna wada elektroniki jest taka, że ciężko tu coś samemu naprawić. Oczywiście ja wiem, że mało kto jeździ po jakiejś pustyni czy po jakiejś głębokiej Azji i będzie chciał to sam naprawiać, natomiast no może się tak zdarzyć, że coś się z tym stanie i tutaj ciężko nawet prowizorycznie coś samemu zrobić. Jeżeli mamy mechanikę i nie wiem, wyrwie nam przewód albo coś takiego się stanie, to jesteśmy w stanie jakoś tą przerzutkę zablokować, nie wiem, nawet na trytytki coś pokombinować, żeby to po prostu dało się jechać. Natomiast w elektronice nie jesteśmy już w stanie zrobić praktycznie nic bez specjalistycznej obsługi. Te przerzutki mają jednak jakiś tam tryb awaryjny, który może pomóc, natomiast no to też nie jest tak, że jest to po prostu takie proste urządzenie. Trochę to jest taka sytuacja jak z nowoczesnym samochodem, gdzie jest już pełno elektroniki i samemu ciężko coś po prostu naprawić. Kolejna wada elektroniki to większa waga. To może się wydawać dla wielu osób nieprawdopodobne, no bo przecież pozbywamy się linek, pozbywamy się pancerzy, które idą przez cały rower, natomiast jak się popatrzy na wagi takich napędów, no to one są po prostu cięższe. Po pierwsze mamy tutaj silniczki, które muszą po prostu te biegi zmieniać za nas. Mamy też akumulatory, mamy jakiś tam jeszcze sterownik I niestety to powoduje, że to jest rozwiązanie cięższe. Oczywiście to nie jest tak, że to jest o 50% większa masa, ale jeżeli ktoś już patrzy trochę na wagę, bo na przykład ma lekki szosowy rower albo jakiegoś wyścigowego gravela i liczy trochę te gramy, no to takie rozwiązanie będzie cięższe. Kolejna wada elektroniki to niestety produkcja dodatkowych elektrośmieci. Bo mamy tutaj baterie, które będzie trzeba z czasem wymienić albo mieć jakąś zapasową. Mamy też te baterie zegarkowe na przykład w klamkomanetkach, to wszystko się z czasem zużywa. No i mamy same przerzutki, w których też jest przecież elektronika, jakieś silniczki. Ja nie mówię, że to jest, wiecie, sprzęt na dosłownie parę lat, bo można z tym pewnie jeździć długo, no ale koniec końców to się zużyje i coś będzie trzeba z tym zrobić. Jeżeli mamy mechanikę, no to tego problemu nie ma. Także jeżeli ktoś jest tutaj czuły na kwestię produkcji śmieci, zaśmiecania środowiska i tak dalej i lubi rowerem jeździć właśnie w jakieś dzikie miejsca, a jednocześnie, że tak powiem, bezrefleksyjnie kupuje tą elektronikę, no to moim zdaniem warto to też rozważyć. Oczywiście w rowerze no nie da się pewnych rzeczy elektronicznych uniknąć, chociażby takich jak oświetlenie czy nawigacja. Nikt nie będzie jeździł z lampkami naftowymi. Ostatnia wada, która jest już taka dosyć mocno subiektywna i może być dyskusyjna, to jest informacja zwrotna czy feedback, jaki dają manetki albo klamkomanetki w rowerze. Ja jeździłem, tak jak mówiłem Wam, na różnych tych napędach, ale miałem generalnie wrażenie, zwłaszcza w GRX-ie Di2 i w Ultegrze, że naprawdę ciężko wyczuć, czy ten bieg się zmienił. Jak wciskam tutaj jakiś ten cyngiel w klamkomanetce mechanicznej, no to raz, że wykonuję jakiś tam ruch, a dwa, że po prostu słyszę i czuję, że coś tam pstryka. I jakby mam pewność, że ten bieg wskoczył. Natomiast jak właśnie na przykład najbardziej miałem z tym problem, jak jechałem Gravmageddon w zeszłym roku i miałem tam właśnie GRX-a Di2, tamte przyciski chodzą leciutko, cichutko i ja naprawdę co chwilę się tak naprawdę zastanawiałem, czy ja ten bieg w ogóle zmieniłem, czy nie, czy mogę już mocniej nacisnąć na te pedały, czy jeszcze muszę czekać i jechać jakby z mniejszym naciskiem na te pedały. I przyznam szczerze, że trochę mnie to wkurzało, no po prostu cały czas nie byłem pewien, czy to wskoczyło, czy nie wskoczyło. Ten feedback tutaj był zdecydowanie gorszy. Oczywiście to zależy też od napędu. Na przykład w Sramie uważam, że chodziło to już lepiej i miałem jakby, było bardziej to słychać, czy tam coś się zadziało, czy nie. Ale jak się właśnie jedzie po jakichś nierównościach, szybko, szumią opony, szumi wiatr, kamienie gdzieś tam latają na szutrowej drodze, to ja naprawdę, i są jeszcze duże wibracje, miałem kłopoty z wyczuciem tego, czy ja bieg zmieniłem, czy nie zmieniłem, czy już mam przygotowany na przykład na kolejny podjazd, czy nie mam, bo po prostu nie wiedziałem, czy on się zmienił, czy nie i to mi się bardzo nie podobało.
No ale napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekaw, jakie są wasze doświadczenia, czy wam to nie przeszkadza, czy macie na przykład, czy są jakieś napędy, w których to działa tak samo dobrze jak w mechanice, czy we wszystkich jest coś takiego, że po prostu ciężej wyczuć, czy ten bieg się zmienił, czy nie. A co tutaj jest mitem? Mitem jest to, moim zdaniem, że są to napędy zupełnie bezobsługowe. Po pierwsze, zawsze może się coś zdarzyć. Może się zdarzyć na przykład, że wygnie nam się ten wózek przerzutki. Może się zdarzyć jakaś inna sytuacja, że to po prostu przestanie dobrze działać i będzie to wymagało i tak oddania do serwisu. Po drugie, no, są to napędy, w przypadku napędów łańcuchowych i tak to trzeba czyścić, woskować, smarować i tak dalej. A trzecia sprawa jest taka, że trzeba pamiętać jednak o tym ładowaniu, więc to nie jest tak, że nic się tutaj nie dzieje. Jak dla mnie to mniej roboty jest w przypadku napędu mechanicznego, bo jeżeli on jest dobrze ustawiony, mamy pełne pancerze czy prowadzenie przewodów ukryte w ramie, to tak naprawdę no ja jeżdżę tym rowerem i poza czyszczeniem to ja nic nie robię, tak? Ani tego nie muszę regulować za bardzo, ani nie muszę pamiętać o ładowaniu, po prostu wsiadam i jadę, więc to jest dla mnie trochę taki mit. Druga sprawa, która jest jak dla mnie trochę wydumana, to jest szybsze działanie elektroniki. No przynajmniej w przypadku tych przerzutek, których ja używałem, działało to albo tak samo szybko jak mechanika, albo wolniej, więc jakby no ja się nie zetknąłem z tym, żeby to było jakieś szybsze. Być może, nie wiem, w Shimano Dura Ace działa to szybciej, ale no to są, z tego co przynajmniej czytałem, z tego co wiem, to są różnice na poziomie naprawdę jakichś tam milisekund. To jest praktycznie niezauważalne. Może dla zawodnika w propeletonie tak, może to jakoś odczuje, ale no dla jakiegoś takiego amatora nawet, który trochę więcej jeździ, myślę, że będzie to zupełnie nieodczuwalne. A teraz słowem podsumowania dla pierwszej części tego filmu, w której właśnie mówię o elektronice, powiem Wam, do jakich rowerów i dla kogo jest to moim zdaniem najlepsze rozwiązanie. Przede wszystkim do rowerów szosowych i graveli z dwoma blatami, dlatego że mamy tam klamkomanetki i zmiana biegu wymaga trochę więcej siły. Do rowerów stricte pod długie ultramaratony, gdzie liczy się każda oszczędność energii i nawet ruch klamką manetką ma już po kilkuset kilometrach znaczenie. Do ciężkiego katowania w terenie dla kogoś, kto ma na przykład słabą technikę i można tutaj bardziej zmieniać przełożenia pod obciążeniem, chociażby tak jak w przypadku nowego napędu sramtransmission, gdzie właśnie reklamują to, że działa to nawet lepiej pod obciążeniem niż bez tego obciążenia. A gdzie moim zdaniem nie warto przepłacać za elektronikę, W gravelach z jednym blatem, bo tam działanie tylnej przerzutki nie wymaga tyle siły, co używanie przedniej, a korzyści z automatycznego dopasowania przodu nie mają znaczenia, bo nie ma po prostu przedniej przerzutki. W rowerach czasowych i triatlonowych ze względu na dodatkowe przyciski i łatwiejsze sterowanie tym systemem. W rowerach wyprawowych, gdzie musimy mieć opcję choćby prowizorycznej naprawy gdzieś pośrodku niczego. No i w rowerach MTB, gdzie zmiany biegów są znacznie łatwiejsze, nie wymagają prawie żadnej siły i to już niezależnie, czy mamy dwa blaty, czy trzy z przodu, czy nie mamy. No generalnie te manetki takie na prostą kierownicę działają moim zdaniem praktycznie zawsze bardzo lekko i tam też kupowanie elektroniki, inwestowanie w to dużo pieniędzy niekoniecznie jest uzasadnione. Zanim przejdziemy dalej, chciałem Was prosić teraz o komentarze, bo jestem naprawdę bardzo ciekaw, co o tym myślicie, czy się zgadzacie z tymi zaletami i z tymi wadami, które przedstawiłem. No, naprawdę chętnie zobaczę, jakie macie tutaj doświadczenia. Może jeździliście na jakichś innych grupach napędu, może to działało lepiej, może to działało gorzej. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. Przechodzimy dalej. No to przejdźmy sobie teraz do mechanicznych przerzutek i do ich zalet. Pierwsza zaleta jest taka, że są dużo tańsze i mają prostszą konstrukcję. Nie chodzi tu tylko o sam zakup, ale też o części do tych przerzutek. Dają lepszą informację zwrotną, jeżeli chodzi o zmianę biegów, przynajmniej w przypadku tych przerzutek, z którymi ja miałem do czynienia. Nie ma tutaj konieczności ładowania kolejnych urządzeń, co jest też sporą zaletą, jak dla mnie przynajmniej, bo wiecie, no wracacie z roweru po jakimś na przykład dłuższym wyjeździe i musicie ładować teraz nie tylko lampki, nie tylko nawigację, nie tylko telefon i powerbanka na przykład, ale jeszcze przerzutki i jeszcze na przykład trzeba sprawdzić, czy baterie w tych klamkomanetkach są jeszcze naładowane, więc jest tego naprawdę sporo. Banalnie prosta regulacja i proste naprawy. Tutaj naprawdę nie trzeba mieć jakiegoś wyższego wykształcenia rowerowego w tym zakresie. Wystarczy obejrzeć parę filmików na YouTubie, jak się to reguluje i samemu można się z tym pobawić, coś sobie tam naprawić, wyregulować, więc to naprawdę też nie jest problem. Nie trzeba od razu jechać do serwisu i płacić za to kupę kasy, więc naprawdę to jest fajna sprawa. W przypadku mechanicznych przerzutek nie produkujemy też elektrośmieci. Kolejny plus to frajda z możliwości zrobienia czegoś samemu przy rowerze, a nie tylko przez aplikację czy komputer. Szybsze i bezpośrednie działanie i brak ryzyka zalania akumulatora, na przykład podczas ładowania. Te systemy elektroniczne oczywiście są wodoodporne, natomiast no wiadomo, jak to w życiu bywa, będziemy mieli na przykład jakąś ładowarkę z tą baterią na biurku, wyleje nam się herbata, Też możemy to niestety zepsuć, a jest to sprzęt już za kupę kasy. Więc też jest to moim zdaniem zaleta mechanicznego, prostego rozwiązania, że takie sytuacje po prostu się nie zadzieją. Teraz krótkie ogłoszenie. W tym miesiącu będę miał dla Was mega ciekawy materiał z nietypowego wyjazdu rowerowego. Będzie to taki bikepacking, także koniecznie subskrybujcie, oglądajcie, bo myślę, że będzie ciekawie. Oczywiście mechaniczne przerzutki mają też swoje wady. Mechaniczne przerzutki wymagają po prostu trochę więcej wiedzy na temat działania i budowy roweru, chociażby w kontekście tego, jak ustawiamy łańcuch, jeżeli mamy przednią przerzutkę i tylną, żeby nie robić jakiegoś zbyt dużego przekosu tego łańcucha, bo on się po prostu dużo bardziej wtedy zużywa, zużywają się zębatki, ten napęd pracuje dużo mniej efektywnie, jeżeli jest tak ten łańcuch wygięty, jest większe tarcie i to wszystko nie jest dobre. W przypadku elektroniki, no chociażby ten przód będzie myślał za nas, przednia przerzutka i dopasowywała się do tego, gdzie łańcuch jest w danym momencie na tylnej zębatce, na kasecie, więc no jest to napęd, który troszeczkę więcej wymaga moim zdaniem od użytkownika. Kolejny minus to brak możliwości założenia dodatkowych przycisków do zmiany biegów czy obsługi Garmina. Oczywiście kiedyś były chyba takie nawet próby, wydaje mi się, żeby jakieś tam dodatkowe takie cięgna zakładać i takie rzeczy, natomiast no, jest to dużo bardziej kłopotliwe, skomplikowane, wydaje mi się, że już nikt tego nie robi. Kolejny minus w przypadku zdejmowania przerzutki do transportu czasami konieczna będzie regulacja. Większość mechanicznych przerzutek tylnych nie ma jeszcze haków UDH, są już takie modele, ale większość jeszcze tego nie ma, czyli jeżeli komuś na tym zależy, żeby tutaj podążać za trendami i mieć tą przerzutkę mocniejszą, co oczywiście też nie czyni jej niezniszczalną, no tutaj tego zazwyczaj nie ma. Kolejny minus mechanicznych przerzutek to fakt, że w przypadku otwartego prowadzenia tych linek bez pełnych pancerzy lub bez schowania ich w ramie lub jazdy w jakichś naprawdę fatalnych warunkach, czy jazdy cały rok też w jakiejś zimowej solance, syf może się dostać do tych pancerzy i konieczna będzie wtedy wymiana linek i pancerzy, co kosztuje grosze w porównaniu chociażby do zapasowego akumulatora do przerzutki. Jakie są tutaj mity związane z mechanicznym napędem, które słyszałem też już na rowerowym YouTubie? Pierwszy mit jest taki, że trzeba tutaj często regulować linki i naciąg tych linek. No, moim zdaniem jest to nieprawda. Chociażby w tym moim Scotcie przerzutki były regulowane dosłownie dwa razy. Pierwszy raz na przeglądzie takim dosłownie tam po 100 kilometrach po dotarciu roweru, a drugi raz chyba z 2 lata temu przy okazji jakiegoś tam serwisu sterów i wymiany jeszcze też kasety. I od tego czasu ja z tym napędem nic nie robiłem. To cały czas chodzi dobrze, te przerzutki się już tam, te linki się już ułożyły i ja nie muszę tutaj niczego regulować. Także po pierwsze dzieje się to mega rzadko, a po drugie no, można poprosić o taką regulację, jeżeli samemu tego nie umiemy robić.
W serwisie przy okazji na przykład, nie wiem, wymiany sterów czy jakichś innych czynności serwisowych, to naprawdę nie jest żaden problem moim zdaniem. Mit numer 2 to fakt, że linki i pancerze szybko łapią syf i trzeba je wymieniać. W nowoczesnych rowerach, które mają pełne pancerze i przewody pochowane w ramie, nic się z tym nie dzieje, bo jest to po prostu osłonięte. Oczywiście jak ktoś wrzuci rower do jeziora albo jeździ w jakiejś zimowej solance czy jakimś mega deszczu i błocie po kolana, to może się zdarzyć, że woda dostanie się do pancerzy, linka skoroduje i będzie trzeba ją wymienić, ale dzieje się to raczej bardzo rzadko. Dla kogo więc najlepszy będzie napęd mechaniczny? Na przykład dla użytkownika gravela czy roweru MTB z jednym blatem z przodu ze względu na niższe koszty i dużo większą prostotę. Dla kogoś, kto ma podstawową wiedzę z zakresu obsługi roweru, umie zmieniać biegi, wie, co to jest przekos łańcucha i nie ma z tym problemu. Dla kogoś, kto lubi precyzyjne sprzęty mechaniczne i cieszy się tym, że sam może coś wyregulować i naprawić. Dla zapominalskich i tych, którym przed wyjściem na rower nie chce się ładować 5 urządzeń. Dla tych, którzy chcą być eko i wolą ograniczyć ilość elektroniki do minimum, czyli na przykład do lampek i licznika. Nie wiem jak wy, ale ja nie lubię takich prostych rozwiązań i takiego szufladkowania, że coś jest dobre, a coś jest złe i nie ma jakby nic pomiędzy. I myślę, że tym filmem niektórych mogłem tutaj trochę sprowokować. Natomiast no, uważam, że podobnie jak w przypadku innych rozwiązań, chociażby takich jak tubeless, tak samo z elektroniką nie jest tak, że ona jest jednoznacznie czy zła, czy jednoznacznie dobra. Są po prostu zastosowania, do których jest lepsza, a są takie, do których jest gorsza. Więc żeby trochę Wam tutaj uprościć zadanie, mogę Wam powiedzieć na koniec, co do jakiego roweru ja bym wybrał. W przypadku gravela z jednym blatem z przodu zdecydowanie wybrałbym mechanikę. No i tak długo jak sytuacja czy dostępność takich rowerów mnie do tego nie zmusi, myślę, że będę się tego trzymał. Natomiast no, powoli się już ten wybór niestety kończy i o ile, no, nie będę ukrywał, że w przyszłym roku marzy mi się właśnie kupienie takiego wyścigowego, lekkiego gravela i no, patrzyłem sobie właśnie już na takie rowery i na przykład jeżeli chciałbym, miałby to być rower z jakiejś małej firmy, jakiejś małej manufaktury, to wtedy rzeczywiście można, jest ten wybór. Natomiast jak patrzyłem na przykład na rowery firmy Cube i jakieś tam topowe gravele takie, no to tam już jest tylko elektronika i tam no, nie ma żadnego wyboru, tak? No a też kupienie nowego roweru, żeby zaraz z nim wymieniać napęd, to jakoś odsprzedawać, kombinować, to też jest już Średni pomysł, zawsze jest to jakaś strata tych pieniędzy, więc no, są już niestety sytuacje, gdzie nie mamy tego wyboru. Do szosy, gdybym miał dzisiaj kupować, to prawdopodobnie i gdybym kierował się tylko i wyłącznie właśnie komfortem zmiany tych biegów, wybrałbym elektronikę ze względu na to, że właśnie są te dwa blaty. Ale nie jest to też na tyle ważne, żeby to zmieniać, więc w moim Scotcie zostaje mechanika, bo działa po prostu rewelacyjnie. Do elektryka z roll-offem albo przekładnią piniona zdecydowanie wybrałbym elektronikę, no bo działa to po prostu lepiej i nie trzeba aż tak dużo siły, żeby te biegi zmieniać. Poza tym fajnie to zazwyczaj współpracuje z elektrycznym napędem, bo te przerzutki już są jakoś z tym połączone, na przykład pinion ma już wbudowany silnik w przekładnie, więc po prostu doskonale wie, kiedy te biegi może zmieniać, może wtedy lekko zredukować moc silnika na moment. Także tam zdecydowanie elektronika, ale na przykład do roweru z przekładnią, do takiego miejskiego roweru czy turystycznego roweru z przekładnią Shimano Alfine zdecydowanie wybrałbym wersję mechaniczną, bo działa to po prostu szybciej, wyraźniej zmienia te biegi, jest tańsze, więc tutaj nie widzę powodu, żeby wybierać wersję Di2. Dajcie znać w komentarzu, co wy byście wybrali i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!